Kochani, ostatni odcinek zyskał sporą popularność, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Ale tak czułam, że majtki to poważna sprawa i lepiej wiedzieć o nich więcej niż mniej. A wracając do odcinka, pod nim pojawiło się mnóstwo komentarzy, w których zadawaliście ciekawe pytania albo takie pytania szyderczo-prześmiewcze. Dziś postanowiłam na te ciekawe pytania odpowiedzieć, a w drugiej części materiału poruszę nowe tematy, które w jakiś sposób skojarzyły mi się z poprzednim filmem. Zapraszam. Aha, w piwnicy w tym budynku trwają wykopki, cokolwiek to znaczy, więc czasami będziecie słyszeć młotek, czasami wiertarkę, czasami coś jeszcze innego. W każdym razie nie przejmujcie się, wszystko jest pod kontrolą. Mam nadzieję. Aha, wiem, że niektórzy z Was nie lubią, kiedy wracam do poprzednich odcinków i staram się coś wyjaśnić, więc może niech te osoby przejdą od razu do drugiej części filmu. Tutaj pojawi się plansza z informacją, w której minucie zaczyna się ta druga część i myślę, że dzięki temu wszyscy będą zadowoleni. No. Tak to sobie właśnie wymyśliłam, bo rozumiem, że czegoś tam możecie nie lubić, ale ja też nie będę mogła spać spokojnie, jeśli nie powiem tego, co sobie zaplanowałam, jeśli nie wyjaśnię niektórych kwestii. O, pierwsze pytanie, na które pragnę odpowiedzieć. Przytyłaś, czy to ta bluzka? Nie, no żartuję, oczywiście nie będę odpowiadać na takie głupie pytania. Najwięcej komentarzy dotyczyło świateł, ponieważ powiedziałam, że światła nie mają liczby pojedynczej, dlatego mówimy dwoje, troje, czworo świateł. Wyjaśniłam na planszy, że chodzi mi o sygnalizację świetlną stosowaną w ruchu drogowym, a nie o takie światło, światło, które na przykład nosisz je w sobie, no takie światło ma liczbę pojedynczą. Nie, nie, nie. Chodziło mi o co innego, co wyjaśniłam na planszy, myślałam, że to wystarczy. Nie wystarczyło. Tylko w liczbie mnogiej występuje rzeczownik odnoszący się do tej czarnej skrzynki, która zawiera w sobie trzy pojedyncze światła: zielone, żółte i czerwone. Możemy więc powiedzieć, stoję na czerwonym świetle, kiedy świeci się jedna z lamp, ta czerwona. Ale kiedy mamy na myśli całą sygnalizację świetlną i mówimy na przykład mam do przejechania dwoje świateł, to mamy na myśli całą tę czarną skrzynkę, która zawiera w sobie trzy pojedyncze światła. I ta czarna skrzynka potocznie zwana jest światłami. Ten rzeczownik w tym znaczeniu liczby pojedynczej nie ma, dlatego łączymy go z liczebnikiem zbiorowym i mówimy mamy dwoje, troje, czworo świateł do przejechania. Jeśli moje wyjaśnienie Was nie przekonuje, zachęcam do posłuchania audycji dr Kłosińskiej. Link do tej audycji znajduje się w opisie pod filmem.
Zwróćcie też uwagę na to, że identyczną sytuację mamy z zajęciami. Możemy mieć jedno zajęcie, na przykład malowanie, rysowanie, szydełkowanie, cokolwiek, ale kiedy mamy na myśli ćwiczenia, na które uczęszczają studenci, to mówimy te zajęcia. Ten rzeczownik nie ma w tym znaczeniu liczby pojedynczej, dlatego mówimy dwoje, troje, czworo zajęć dziś przede mną. Wiem, że tak nikt nie mówi, mówią tak tylko i wyłącznie, że tak powiem, tautologicznie studenci polonistyki, ale wydaje mi się, że warto wiedzieć, że poprawnie mówimy dwoje, troje, czworo zajęć. Zauważcie też, że podobną sytuację mamy z państwem. Państwo w znaczeniu kraj ma liczbę pojedynczą, ale państwo w znaczeniu osobowym tej liczby pojedynczej nie ma, dlatego ten rzeczownik jest zakwalifikowany do rzeczowników typu pluralia tantum i ten rzeczownik łączymy z liczebnikiem zbiorowym. O tym z kolei napisał profesor Bańko w poradni PWN. Link do tego wpisu profesora też w opisie pod filmem. Mam nadzieję, że zapanowała jasność. Wypadałoby, kiedy mowa o światłach, ha, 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 kolejny suchar. I na koniec chciałabym Was jeszcze przeprosić, bo wydawało mi się, że plansza z informacją, że chodzi o sygnalizację świetlną stosowaną w ruchu drogowym, wyjaśni wszystko i pozbawi Was wszelkich wątpliwości, ale tak się nie stało, za co przepraszam, następnym razem będę po prostu bardziej uważać. Kolejna kwestia. Skoro spodnie, nożyce, majtki mają coś podwójnego, co niby podwójnego mają drzwi albo skrzypce? Już tłumaczę. Tłumaczyłam to też w poprzednim odcinku. Otóż mamy całą grupę rzeczowników typu pluralia tantum. Tylko część z nich łączy się ze słowem para. Ze słowem para łączą się te rzeczowniki, które odnoszą się do przedmiotów, rzeczy zawierających coś podwójnego. Stąd para spodni, para majtek, para okularów, para sań. Natomiast cała reszta tych rzeczowników łączy się z liczebnikiem zbiorowym. Też o tym mówiłam. Dlatego mówimy dwoje skrzypiec, dwoje drzwi, dwoje świateł, troje zajęć. A teraz przejdę już do nowych zagadnień, związanych też z poprzednim odcinkiem. Otóż bardzo dużo osób zapytało mnie, skąd to się w ogóle bierze, że niektóre rzeczowniki nie mają liczby pojedynczej, tylko mają liczbę mnogą. Jak się możecie domyślić, jest to związane z ich historią, z pochodzeniem. I właśnie teraz o historii niektórych rzeczowników typu pluralia tantum opowiem. Mam nadzieję, że Wam się te historie spodobają. Zacznę od spodni. Pewnie dobrze wiecie, że dawniej wszyscy chodzili w sukniach, zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Ale w pewnym momencie stwierdzono, że jest to dość niewygodne, na przykład wtedy, kiedy trzeba wsiąść na konia. Więc ktoś wymyślił że przecież te suknie można rozciąć i zszyć tak, by materiał otaczał każdą z nóg osobno. W ten sposób powstały nogawki, które tasiemkami czy też paskami przypinano do reszty garderoby, co jednak nie zdało egzaminu, ponieważ przy najmniejszym ruchu to się wszystko wypinało. Z czasem spodnie stały się jednoelementowe i zaczęły same trzymać się ciała, natomiast dawniej, dawniej były wieloelementowe i stąd właśnie ta liczba mnoga spodni, która przetrwała do dziś. Słyszałam też, że dawniej spodnie nazywano majtkami, ale potem to się jakoś rozjechało, bo spodnie, choć na początku były noszone pod spodem, stąd ich nazwa, to z czasem zaczęły stanowić wierzchnią część garderoby, natomiast majtki zostały pod spodem. Niestety nie znalazłam na ten temat oficjalnych informacji, czy też informacji w oficjalnych źródłach, dlatego podchodzę do tej historii z dystansem, jednak uważam, że jest ona dość ciekawa, dlatego postanowiłam się nią z Wami podzielić. A teraz taka trochę głupia historia, ale moja, więc ją opowiem. Otóż przez długi, długi czas myślałam, że słowo rajstopy to takie połączenie stóp i raju, który jest pomiędzy nimi, tyle że nieco wyżej. No, historia romantyczna, ciekawa, piękna, więc pomyślałam, opowiem Wam o niej. Jednak kiedy zaczęłam szukać informacji na ten temat, okazało się, że prawda leży zupełnie gdzie indziej, bo rajstopy to rzeczywiście połączenie stóp, ale słowo, ta cząstka raj pochodzi od rajtuzów, a te z kolei z języka niemieckiego. Rajtuzy to kiedyś były spodnie do jazdy konnej, więc nic dziwnego, że rajstopy skojarzono z takimi rajtuzami ze stopami. No i stąd ta hybryda polsko-niemiecka. No, niestety, moi drodzy, miało być pięknie romantycznie, a wyszło jak zwykle. Plecy. Dlaczego mówimy te plecy, skoro mamy właściwie jeden plec? Już tłumaczę. Dawniej w języku polskim mieliśmy trzy liczby: pojedynczą, mnogą i podwójną. Liczbę podwójną miały te rzeczowniki, które występowały w parach. Najczęściej to były części ciała. Dawniej, dawniej mieliśmy ten plec i to była łopatka. Łopatka też miała inne nazwy, tutaj je wszystkie wypisałam. Forma liczby podwójnej to były właśnie te plecy, ale z czasem i liczba pojedyncza zanikła, i liczba podwójna zanikła, a forma plecy stała się formą liczby mnogiej. Z tym, że zauważcie, że plecy zmieniły swoje znaczenie, bo kiedyś to były dwie łopatki, a teraz to właściwie cała tylna część naszego ciała od pasa do karku, o ile dobrze się orientuję. To teraz drzwi. Krzyczeliście w komentarzach, co drzwi mają podwójnego, że nie mają liczby pojedynczej. No już teraz wiecie, że one nie muszą mieć podwójnego elementu, ponieważ rzeczownik drzwi łączymy z liczebnikiem zbiorowym, a nie ze słowem para. Ale historia drzwi, choć nie do końca dobrze znana, może świadczyć o tym, że kiedyś drzwi składały się z dwóch elementów. Spotkałam się z dwoma teoriami na temat powstania słowa drzwi. Jedna teoria mówi o tym, że kiedyś drzwi składały się z dwóch skrzydeł, czyli były dwuelementowe.
A druga teoria, która zdecydowanie bardziej do mnie przemawia, mówi o tym, że kiedyś drzwiami nazywano nie tylko tę część, która zamykała wejście, ale też odrzwia, czyli obramowanie drzwi. Zatem dawniej drzwi były dwuelementowe i ta mnogość pozostała. Dlatego dziś nie mówimy ten drzwień. Dobrze, kochani, na dziś wystarczy. Choć o etymologii będę jeszcze mówić, ponieważ jest to niezwykle ciekawy temat. Mam nadzieję, że tak samo ciekawy dla Was, jak i dla mnie. Poza tym już zachrypłam. Nie nadaję się do pracy w szkole, a Wy mnie do tej szkoły wysyłacie. Nie, nie, nie. Po 2 latach pracy w szkole pewnie bym zaniemówiła całkowicie. Nie. I chcę Wam jeszcze powiedzieć, że najprawdopodobniej jest to ostatni odcinek nagrywany w tym miejscu i na tle tych półek. Ponieważ mam już dość tych wszystkich remontów, wyprowadzam się. Już mam dość tych wierteł, młotów i różnego rodzaju ciężkiego sprzętu. Wyprowadzam się, co prawda, na drugi koniec miasta, ale trudno. Raczej tam będzie ciszej. No i nie będziecie już musieli mówić, że ciągle nagrywasz na tle tych samych półek, bo półki będą nowe. A co? A, kupię sobie nowe. Dobra, to trzymajcie się i trzymajcie kciuki za to, żeby ta przeprowadzka nie była jakąś udręką. A teraz suchar. Suchar niezły. Niezły. Jak się nazywa mężczyzna, który mierzy łodzie od środka? Można się domyślić. Ten mężczyzna nazywa się Włodzimierz. Aha, jeszcze jedna rzecz. Taka ostatnia prośba na sam, sam koniec. Jeśli nie podoba Wam się mój nowy kolor włosów, nie piszcie mi tego, co? Bo ja będę przeżywać, płakać. Nie piszcie. Jeśli on Wam się nie podoba, po prostu nie komentujcie. Ok? Dzięki.